Co, czaimy się na tych, co ze strefą idą?
Tu typek, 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 typek.
Żyje?
Tego powaliłem, drugi mnie
Za drzwiami, za drzwiami.
Eee! Jeszcze na daleko jest.
Ja
Druga
drużyna.
Pierdolę.
Druga drużyna.
Kolej z nożem tam się wpierdalał.
trzy, dwa, jeden. Wyleciał. Jezusie.
Kurwa, z czego on strzelał?
Nie wiem.
Jeszcze jeden za drzwiami Krzychu od razu jak otworzysz.
Tam cała drużyna jest.
Leżą.
<laughs> Yeah, boy.
Lecę.
Jednego powaliłem.
Dobra.
Po drużynie.
Świetnie.
A! E!
Co, Krzychu?
Leża.
Biegnę, biegnę.
No to wyprzedaż.
Ten chu-
Gość mnie widzi.
Gdzie on jest?
Nie wiem właśnie.
Dalej, yy, tam jest w tym budynku?
Tu jest! Bez kewa.
Podnosisz?
Jak mi stary wyjebał pod celownik, nie? No i zaś, no nie wierzę.
Zabijesz? Tak.
<laughs> Trzeci raz. Nie? Od góry dostałem. Kurwa. Źle ze mną.
Leży jeden. Leżę ja też. Typek, kurwa, uleczył się też. Ja pier... Aaaa.
Powalony.
Dobra, leżę. Kurwa. Pięknie Krzychu leci. Jest tam był. Uuu, ujej. Elegancko.
Aha.
Not bad, not bad. Now you.
Ziwi, dawaj, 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 dawaj.
Czekaj, przeładowuję.
Ostatni gość.
Nie, no to jest przypał.
Gdzie on jest?
Gość jeden.
Ja padam.
Musisz jeża złapać.
Złapię.
Co ja zrobiłem? Przecież ja idiotą jestem. Czystym, kurwa. Przedstawicielem tego słowa.
Wróg pojawił się w okolicy. Cel zlecenia zdjęty. Wspaniale.
Gdzieś tu się śmieje.
Osłaniam tu zrzut jak chcesz.
Jeden został, jeden przebieg na drugą stronę mostu. No, on tam dalej jest. Leci kolejny zrzut.
Pozbierają nas gnoje, kurwa.
Most, most raczej, most. Granat masz, pamiętaj.
Hmm?
Kurde, ile tam jest. Granat, Semtex. Jeszcze jeden. Pięknie.
Pięknie.
Ha, ha, ha. Epicko.
Jak zdobędzie broń, to jest pizda po nas.
Gdzie on jest?
Zatem tu.
Powalony.
Dobi dobity. Mam.
Hajsu to też.
Panowie.
Rzuć i napełnij go, sam se go.
A w sumie to dam radę. O, jest tam w rogu. W jednym mi złapało.
Wyżej chyba, nie? Zapierdol tak. Wpadł do środka.
Kurwa, nie, nie.
Ha, ha! Wyeliminowany. Ha, ha!
O, widzę.
No kurwa, poddaj się, a nie.
Patrzcie, gdzie jestem.
Gdzie?
Jebany Jesus.
Ej, jak ty to zrobiłeś?
<laughs>
Typek na plecach.
Nie ma za co.
Pięknie. Dziękuję.
Wind me up, put me down, stop me up and watch me go.